Cześć, tutaj Wiktor i w tym wideo powiem, dlaczego Skool to jest najlepszy model biznesowy, o którym wiem. I jeżeli nie widziałeś żadnych z moich poprzednich wideo, rozwinąłem swój biznes konsultingowy do ponad 400 tysięcy złotych miesięcznie i sądzę, że jeżeli rozpoczynasz, jeżeli jesteś nowy do zarabiania online, biznes na Skool to jest najlepszy biznes, jaki możesz rozpocząć. Jest na to wiele powodów i pracowałem tam przez ponad 2 lata. Wiem, jak to wszystko działa i byłem częścią budowania tej platformy, ale jak ją tworzyliśmy, naszym celem było to, żeby każdy, nawet początkujący, był w stanie na tym zarabiać. Numer jeden to jest prostota. Nie musisz mieć żadnych lejków sprzedażowych, nie musisz mieć żadnych dodatkowych narzędzi, żadnych e-maili i nic takiego. Słownie jedyne, co potrzebujesz, to Twoich medii społecznościowych, jak i Skool. Numer dwa to jest dosłownie przyjemność. Po prostu rozmawiasz z ludźmi o swojej pasji i nawet jeżeli nie zarobisz nie wiadomo jakich pieniędzy, będziesz w stanie poznać gigantyczną ilość ludzi, którzy dzielą tą samą pasję jak ty. I kolejne, ostatnie to jest to, że jak niesamowicie minimalny koszt startu ma ten biznes. Możesz zacząć dosłownie od 37 zł miesięcznie i jeżeli potrzebujesz, wtedy możesz ulepszyć do poziomu za 400 zł miesięcznie, ale dosłownie na początku tego nie potrzebujesz. Pracowałem nawet z ludźmi, co byli w stanie zarobić 10-20 tysięcy złotych miesięcznie, zanim potrzebowali tego kolejnego ulepszenia. Więc teraz pewnie się zastanawiasz, w jaki sposób rozpocząć ze Skool. No, najważniejsze to jest to, żebyś miał 4 rzeczy, które pozwolą Ci zarabiać na Skool. Numer 1 to jest oferta i stworzenie ceny, szczególnie jeżeli rozpoczynasz, bym doradził, żeby stworzyć grupę darmową na początek, żeby nie rozpoczynać od grupy płatnej. Ponieważ to jest coś takiego, że jeżeli ktoś nie jest zainteresowany czymś, co rozdajesz za darmo, to tym bardziej nie będzie tym zainteresowany, jeżeli będziesz za to coś brał. Musimy mieć wystarczającą ilość ludzi, wystarczającą ilość popytu na twoją usługę lub na twoją społeczność, żebyś mógł wtedy za to brać pieniądze. Więc numer 1 to jest dobra oferta i mam trening na tym kanale, jak tworzyć oferty, jak najbardziej to też aplikuje się do oferty Skool. Jeśli będziesz miał z tym problem, możesz dołączyć do mojej grupy. Tam również rozdaję dokładny dokument, który możesz wypełnić krok po kroku, żebyś miał i mógł budować swoją grupę wokół tego. Numer 2, co potrzebujesz, to jest lejek sprzedażowy w Skool. Ja to nazywam lejek, ale to jest po prostu Twoja społeczność i w tej swojej społeczności musimy ją trochę przygotować na to, żeby była gotowa, żeby pokazać to innym ludziom. Ja lubię mieć w niej kilka rzeczy, które bardzo mi pomagają z rozpoczęciem. Numer 1 to jest, jak mamy już tą ofertę, to pomoże nam w stworzeniu naszej części about, znaczy strony about, a druga rzecz to będziemy też wiedzieli na ogół, jaka jest nasza prezentacja. Jeżeli rozpoczynamy, ja nie lubię wybierać bardzo małej niszy, z czasem możemy się bardziej zniszować.
Ale wybrałbym całkiem dużo mniejszy. Jeżeli przejść przez mój trening, to pewnie będziesz wiedział, że to jest na ogół zdrowie, związki lub pieniądze. I jakaś kombinacja tych trzech. Więc tworzymy naszą about i co bym to zrobił? Bym dodał po prostu obietnicę na pierwszej stronie, później na tym drugim zdjęciu bym dodał może osoby, z którymi współpracowałeś, może tym twoje osiągnięcia z danego tematu. Trzecie to po prostu to, co czyni cię unikalnym lub twój proces, który czyni cię unikalnym i to samo w opisie, jeżeli chcesz mieć inspirację ode mnie, jako od może innych ludzi, to możesz po prostu zobaczyć, jak ludzie z mojej grupy mają te ich about page zrobione, jak również będę nagrywał o tym więcej treningu. Do czego następnie to jest tak, że w grupie są 4 miejsca, które optymalizujemy, żeby ludzie mogli się umawiać z nami na potencjalne rozmowy, czy to sprzedażowe, wprowadzeniowe, jak chcesz je nazywać. I ja to numer 1 to są cotygodniowe spotkania, szczególnie jeżeli zaczynasz, to to jest bardzo fajny sposób na rozpoczęcie tej grupy i nie martwienie się, jakie są tematy i tak dalej. Naszym celem jest po prostu, żeby spotkać się z tymi ludźmi, spędzić trochę czasu i żeby nie traktować tego jako biznes, tylko jako grupa znajomych, przynajmniej na początku. Drugie to po prostu content. Jeżeli dołączam do grupy, jeżeli i moi klienci czasami się mnie pytają, o, moja grupa się nie rozwija, ludzie są niezainteresowani, to ja patrzę, jak często właściciel grupy lub admini wstawiają coś na tej grupie. Jeżeli to jest szczególnie na początku, ja radzę klientom, żeby przez pierwsze 3-4 tygodnie wstawiali coś praktycznie codziennie. Wiem, że to może brzmieć jak dużo, ale jeżeli to sobie zaplanujesz, się przygotujesz do tego dobrze, to jesteś w stanie napisać i stworzyć większej rzeczy raz w tygodniu i później tylko, tylko wstawiać, jak również odpowiadać na wszystkie komentarze i tak dalej. Kolejna rzecz to jest linki. Linki gdzie? Na po prawej stronie, jeżeli masz ulepszone i ulepszoną grupę Skool i płacisz $99 miesięcznie, możesz ty też mieć tam linka, ale nie musisz mieć. Możesz mieć w kontencie, możesz mieć również w kalendarzu, jak również znowu, jeżeli masz ulepszone, możesz mieć też automatyczne wiadomości, które zapraszają ludzi na rozmowę wprowadzeniową z Tobą. Kolejna rzecz to jest po prostu ustawiamy nasz proces sprzedażowy. I to jest tak, że na ogół chcemy dojść do tego, że 10% do 15% osób, które dołączą do Twojej grupy, chcielibyśmy umówić na spotkania. Dlaczego taka metryka? Zauważyliśmy, że ciężko jest to skalować, ciężko jest zarabiać z tego więcej pieniędzy, jeżeli nasz procent ludzi, którzy umawiają się na spotkanie, poniżej 10%, więc do tego chcielibyśmy dążyć. Jeżeli zoptymalizujesz te wszystkie rzeczy z poprzedniego punktu, powinieneś do tego dojść, jak również cały czas rozmawiać z członkami, bo to nie jest tak, że to te 10% stanie się od razu, ale może to być z czasem. Kolejna rzecz to, tak jak mówię, ten proces sprzedażowy Jak to robimy? Mam na ten trening o tym, który też możesz pewnie znaleźć w mojej grupie, ale na ogół to chodzi w tym stylu, że to jest rozmowa wprowadzeniowa, witamy osoby do naszej grupy. Jeżeli jest potencjał, że oni potrzebują więcej wsparcia w czymś, wtedy oferujemy im tą potencjalną współpracę. I tak ja bym na to patrzył. Sprzedaż nie jest straszna, jeżeli osoba naprawdę ma problem, który możesz tego rozwiązać. Problem sprzedaży jest wtedy, kiedy ktoś nie ma problemu, którego możesz rozwiązać. Ja bardzo prosto to tłumaczę zawsze mojemu zespołowi. Mam szczególnie, jak mówiłem, tą agencję w Stanach, która trenuje sprzedawców, więc trochę o sprzedaży wiem, więc i my zatrudniliśmy ponad, myślę, że w ten moment około 1000 sprzedawców w naszej karierze, ja i mój współwłaściciel, więc tak ja bym na to patrzył, że po prostu znajdujemy problem, znajdujemy cel i później pytamy się, czy ktoś chce współpracować z nami, żeby rozwiązać ten problem i dojść do tego celu. To jest bardzo uproszczenie tego. Mamy też skrypt, który szczególnie jeżeli nie sprzedawałeś dużo, który bardzo, bardzo pomaga. No i ostatni problem, będziesz miał już wszystko to zrobione, ale zdasz sobie sprawę, że no kurczę, muszę mieć osoby w jakiejś tej grupie i muszę i w taki sposób do tego systemu musimy zapraszać ludzi. Ja do tego polecam, jeżeli masz powyżej 1000 zł obecnie odłożone, ja bym rozpoczął od reklam na Facebooku, ponieważ są bardzo łatwe do ustawienia, możesz rozpocząć dosłownie w kilka godzin. Moi klienci rozpoczynają coś takiego praktycznie w 2-3 dni po rozpoczęciu współpracy. Mamy również trening w grupie o tym, możesz obejrzeć sobie 80 minut krok po kroku, jak to wszystko ustawić. Jeżeli nie masz tego, to ja polecam dwie strategie. Numer jeden to jest pisanie do znajomych. Wiele ludzi by się zdziwiło, jaką dużą różnicę to może zrobić. Po prostu zapraszanie znajomych i jeżeli naprawdę będzie to fajne miejsce, ludzie będą tą grupę polecać. I to jest nasz cel. Ja miałem ponad 15 osób, które dołączyły do mojej grupy, które nie wiedziały o niej od reklam czy od mojego Instagrama, tylko ludzie ich zaprosili, bo to byli ich znajomi. Więc jak najbardziej to jest świetny sposób. I kolejne to jest po prostu rozpocząłbym od kontentu. O kontencie można powiedzieć więcej w następnym wideo, ale w dużym uproszczeniu bym po prostu tworzył content wokół swojej pasji, czy tej naszej oferty, którą tworzyliśmy w punkcie numer 1. I to jest wszystko. Jeżeli będziesz miał dobrą ofertę, będziesz miał dobrze ułożoną swoją grupę na Skool i proces sprzedażowy, jak również zrobisz te wszystkie rzeczy i spędzisz przynajmniej godzinę, 2 godziny dziennie nad generowaniem ruchu do Twojej grupy, sądzę, że nie będziesz miał problemu ze stworzeniem bardzo fajnej grupy na Skool, która będzie w stanie Ci zarabiać. Więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym wideo.